Dzień dobry Państwu. Zanim rozpocznę czytanie mojego ulubionego tekstu Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, chciałam serdecznie podziękować pani Małgorzacie Wonuczce-Wnuk za pomysł i zaproszenie mnie do czytania tekstów Ojca Świętego w ramach projektu Zakopane czyta Jana Pawła drugiego. Pierwsze wersety, Magnifikat. Moi drodzy, zawsze u początków swoich poczynań, poczynań, myśli i słów i uczynków trzeba szukać chwały Bożej i uwielbienia Boga. Uczucia takie zdają się być obce dzisiejszym ludziom i dzisiejszej cywilizacji, które widzimy to i w naszej ojczyźnie, bardzo walczy o to, ażeby imię Boga nie było wspominane w życiu publicznym. Bardzo walczy się o to, ażeby odciąć się od chwały Bożej, uwielbienia Stwórcy, który jest początkiem wszystkiego. Dlatego też nasza cywilizacja jest smutna i staje się coraz częściej jakąś całością bez początku. Mówi się, że początki, początek jest w człowieku samym. To jest tylko częściowa prawda. Każdy dobrze wie, że żaden człowiek sam w sobie nie jest wieczny, więc ostatecznego początku w człowieku szukać nie można. Nie można też w człowieku szukać ostatecznego kresu. Pierwszy początek i ostateczny kres jest u Boga, w mocy Boga. Dlatego cywilizacja i życie, które od Boga się odcina, staje się jakby kadłubem bez początku i bez końca. Moi drodzy bracia i siostry, pielgrzymi, słowa, które Matka Boża wypowiedziała na progu domu Zachariasza i Elżbiety, muszą być podstawowym programem naszego życia. Musimy od Boga rozpoczynać i do Boga zmierzać. Jeżeli życie nasze nie ma się stać kadłubem bez sensu, pozbawionym początku i celu. Bardzo jest zmienna kolejność słów wyrażających uwielbienie Boga. Wielbi dusza moja Pana. Matka Najświętsza mówi następnie, rozradował się duch mój. Tej wielkiej prawdzie dawali wyraz nieraz różni myśliciele, twórcy wielkich systemów filozoficznych. A prosta dziewczyna z Nazaretu wyraziła to bardzo prosto. Rozradował się duch mój w Bogu. To wielka prawda. W Bogu tylko może duch ludzki znaleźć swoje szczęście, swoje odpocznienie. Moi drodzy bracia i siostry, nie ma dla człowieka radości bez Boga. Wiecie dobrze, że człowiek wadzi się z Bogiem, żyje w grzechu, nie znajduje w sobie radości, ostatecznej radości do dna duszy. Nie znajduje. I cywilizacja, która odsuwa Boga, skazuje się na dogłębny smutek i brak szczęścia. Może się człowiek i ludzkość bardzo rozwijać pod względem technicznym i to nawet w wymiarach międzyplanetarnych, ale owe osiągnięcia egzystują poza człowiekiem i nie zastąpią tego, co jest w człowieku. Duch ludzki zawsze będzie szukał dla siebie ostatecznego rozradowania, uspokojenia i odpocznienia, które może znaleźć tylko w Bogu.